Once upon a time, many years ago, lived a very wealthy sheik and his harem of a hundred wives.
Wiele lat temu szejk uwielbiał siedzieć i przyglądać się zabawom swoich pięknych żon.
All day long, he would sit and watch his beautiful wives at play. First one game, and then another, giving them his undivided attention.
Poświęcał im całą swą uwagę. Żony były bardzo zadowolone z męża, podobnie jak wszyscy w tej krainie.
The wives were entirely devoted to their husband and master.
Pewnego dnia żony bezskutecznie próbowały podniecić szejka.
In fact, all who lived in the sheikdom were captivated by his presence.
Stosowały różne metody i nic z tego nie wychodziło.
But although the sheik enjoyed the various diversions his wives offered, still he could not fully, uh, he could not, uh, he could not fully, he couldn't get it up.
I mimo iż korzystał śmiało ze wszystkich urozmaiceń, jakie proponowały żony, nie mógł w pełni, właściwie nie mógł w ogóle, nie mógł, nie mógł go wcale postawić.
But after several attempts, the sheik finally found the one he was looking for.
Wreszcie znalazł to, czego szukał. Był gotowy.
He called for his wife.
Zawołał wszystkie swoje żony.
Wives, where are you? I'm ready! But look as he may, none were to be found.
Ale, żeby nie wiem jak szukał, żadnej nie mógł znaleźć.
Oh, how delightful! It was then the sheik knew what he had to do.
Jak cudownie!
He had been thinking about it for months, an idea for an invention, which later became known as the first physical therapeutic machine.
Według własnego pomysłu zbudował coś, co stało się znane jako pierwsza maszyna terapeutyczna. Ja?
And so one by one, each of his wives were satisfied.
Tak, ty. I w ten sposób jedna po drugiej każda z jego żon została zaspokojona.
And so, too, was he, the wondrous and enchanting sheik of therapy.
Oto wspaniała terapia szejkowa.